Moje tygrysy, pantery, czarna pantera. To się nazywa wąsik. To jest wąsik, taki mały luj. A czarna pantera jest tak czarna, że jej nie widać. Są w szoku. Pierwszy raz na dworze. <laughs> Kiciuś. My baby. Co, jesteś w szoku? No i teraz jak tu do chaty wrócić, nie? Miau, biedny kotuś. Zgubił się kiciuś. Już stara idzie po was. Ona ma dobry ten, nie? Znak zapytania narysowany. To nie, żeby nie było, że narysowałem. Taki ma. No nic się nie dzieje, zaraz pójdziemy.